Zobaczcie, kogo my tu mamy. O. Magda do nas przyjechała dzisiaj z samego rana. Udało się szybko załatwić transport. Po prostu wyjechał ktoś znajomy i ją przywiózł od razu. Także ją wpuściłem tutaj do kucyków. To taka większa trochę klacz. Ale bardzo, bardzo miła. Widać, że dużo czasu spędziła z ludźmi. Spędziła i dużo czasu <laughs> z ludźmi. Nie jesteś strachliwa, co? Olmosz kantar brzydki. Mamy tam kantar, zaraz, zaraz ci coś znajdziemy fajnego. Zaprowadziłem ją od razu tutaj do tego padoczku dla kucyków. O. Na razie ona taka troszkę jest nieśmiała jeszcze. Zrobiła pierwsze zapoznanie z kucykami. <laughs> Zrobiłaś zapoznanie z kucykami i stanęłaś sobie tu w lesie, w cieniu, tak? Ty sobie w lesie stanęła w cieniu. Także wszystko się skończyło dobrze. Wącha kubki jeszcze. Tak? Kto tutaj mieszka? To bardzo, bardzo miła klacz. Dzięki wam żyję. Zobaczcie, jaką piękną dziewczynkę uratowaliście. No. Tak? Uratowali cię wszyscy? Uratowali cię, przyjechałaś tu do nas. Mieszkasz sobie w lesie teraz. No. Fajnie tu będziesz miała na pewno. Zaprzyjaźnisz na pewno zaraz się z jakimś fajnym kucykiem. Na razie sobie tutaj schodzi troszkę sama, bo przed chwilą Mariusz tutaj rozwoził siano i tam już kucyki zgromadziły się przy sianku. A ty sobie tu zwiedzasz, tak? Obejrzyjcie sobie ją dokładnie, jaka jest fajna. Taka troszeczkę grubiutka. No. I ładna klacz. Nie wiem, ile ona może mieć. Z metr trzydzieści, metr czterdzieści. O, taka jest na wielkość. Taka jest na wielkość, zobaczcie. Właśnie jest taka. Interesuje się bardzo telefonem. Co to może być? Co to może być? Tak. Tak, tak, Magda, tutaj będziesz miała fajosko. Może się z Iskierką zaprzyjaźnisz, ona jest taka większa jak ty. Zobaczymy. Muszę pozakładać te ładniejsze, ładniejsze kantarki na ten dzień otwarty, bo już jest za chwilkę w sobotę. W dobrym, w dobrym momencie przyjechała do nas Magda. O, tutaj jakąś stłuczkę. W dobrym momencie, no co, możesz moje buty? Bo ja chodzę po wszystkich padokach i tu wszystkie zwierzaczki. Wszystkie zwierzaczki czuć na tych butach, no. Hmm. Tak. Wszystko dobrze? No. Tak. Widać, że taka cywilizowana ta klaczka jest. No, zobaczcie, też ładna. Trochę much jest. Znów się zrobiły takie ciepłe dni. Znów się zrobiły takie ciepłe dni, a w te ciepłe dni tutaj muchy przychodzą. Tak.
No, ale ci nie gryzą. Najbardziej gryzą lusie. Dzisiaj ciocia Ola znowu musiała ją schować do boksu, bo troszkę jej nogi pogryzły, także... Ale to już jest końcówka. Zaraz się zrobią takie zimne noce. Zimne noce z pięć stopni. W dzień będzie z piętnaście dwadzieścia i wtedy znikną te wszystkie niedobre muchy. Znikną niedobre muchy, tak. Też dzisiaj muszę zabrać z powrotem Bellę do domu, bo też jej już trochę pogryzły. No ale tak, tak musi być. Popsikaliśmy te stajnie różnymi środkami. Psikamy te zwierzaki, ale niektóre zwierzaki mają taką smaczną krew, że po prostu muchy je uwielbiają. Ciebie całe szczęście nie gryzą. W ogóle raczej gryzą osiołki te muchy, a kucyków ani koni nie. No chodź tam, chodź do stada, chodź. Chodź Magda, chodź. Chodź Magda, chodź. No chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Zaprowadzę cię do stada, chodź. O, patrzcie, jaka grzeczna. Idzie za mną. Chodź, pokażę ci kucyki. Już się przecież z nimi witałaś. Czego stoisz tu w lesie? Chodź tam. No chodź. Ja wszystkie kupy obwąchuję. Która czyja? Hmm. No chodź, chodź. Chodź, idziemy. Chodź, chodź, chodź. Tego gamonia ominiemy zaraz. I pójdziemy. Sio. Sio. No, chodź, nie bój się. Nie bój się, nie bój się. Chodź, tam będzie fajnie. Nie widziała chyba tyle, tyle koni w jednym miejscu. Widziała może gdzieś tam sama jedna w boksie. A tutaj takie stado. No. Za trzydzieści kucyków tu mamy w jednym miejscu. No widzisz, tam są fajne kucyki. Chodź. No, nie bój się. No, sio, sio, sio. Idziemy, idziemy, no chodź, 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 chodź. Chodź, nie bój się, chodź, nie bój się. No zjadaj, zjadaj. Dobra, sianko. Nie ma co się bać tych kucyków, one wszystkie są fajowskie. Fajowskie. Musi sobie dać radę tutaj.